Cześć, tu Aleksandra. Co zrobić w sytuacji, gdy na Twoje barki spada obowiązek fakturowania? Przede wszystkim nie zniechęcaj się już od samego początku. Warto zadbać o to, żeby faktura została wystawiona w sposób prawidłowy. W przypadku ewentualnej kontroli ze strony urzędu, to właśnie faktury będą pierwszymi dokumentami, które zostaną sprawdzone przez urzędników. Wystawianie faktur nie jest tak trudne, jakby się mogło wydawać. Dzisiaj opowiem Wam o tym, co powinno znajdować się na norweskiej fakturze. Po pierwsze, na każdej fakturze powinien być numer faktury. Pamiętajcie o tym, żeby numerować swoje faktury kolejno. Po drugie, na każdej fakturze powinien znajdować się numer organizacyjny przedsiębiorstwa. W przypadku firm, które są już wpisane do rejestru V A T, numer ten będzie zakończony skrótem M V A. Po trzecie, na każdej fakturze powinna być data wystawienia dokumentu, która informuje nas o tym, którego okresu rozliczeniowego dotyczy dana faktura. Pamiętajcie o tym, że jeśli wystawiacie kredyt notę do danej faktury, to warto, żeby była ona wystawiona z datą taką samą jak kredytowana faktura lub przynajmniej z datą, która dotyczy tego samego okresu rozliczenia podatku V A T. Po czwarte, na każdej fakturze powinna znajdować się data płatności, która pozwala nam lepiej zarządzać środkami pieniężnymi w firmie. Po piąte, na każdej fakturze powinny znajdować się dane kupującego i sprzedającego. Po szóste, pamiętajcie o tym, żeby na fakturze zamieścić numer konta bankowego. Niektóre firmy decydują się na obrót gotówką. W takiej sytuacji, e, trzeba prowadzić kasę w firmie i dbać szczególnie o porządek w dokumentach księgowych. Po siódme, na fakturze powinien znajdować się szczegółowy opis sprzedawanego towaru lub świadczonej usługi. I po ósme, na każdej fakturze musi znajdować się kwota do zapłaty. W przypadku firm, które są wpisane do rejestru V A T, kwota ta jest podzielona na kwotę netto, kwotę brutto i podatek do zapłacenia. Ponadto na fakturze możecie zawierać także inne informacje, takie jakby jak numer klienta czy logo firmy. W sieci znajduje się wiele programów, które służą i są pomocne przy fakturowaniu. Do najpopularniejszych programów należy między innymi program Faktura Solid, która, który ma polski interfejs. Jeśli macie więcej pytań dotyczących wystawiania faktur lub prowadzenia biznesu w Norwegii, zachęcam Was do zadawania pytań na post małpa quali kropka no, a także do uważnego śledzenia naszego fanpage'a. Pozdrawiam!